Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj dość późno zaczynamy, dlatego że raz, że Nel nie chciała nam usnąć wczoraj w nocy, to jeszcze obudziła się dzisiaj o czwartej i mieliśmy trzy godziny wyjęte. Mi udało się wstać, zrobiłem Gosi kawę, poranny prysznic zrobiony, myję ząbki, idę ją budzić i zaczynamy, a dzisiaj chcemy Wam coś pokazać, coś, co jest dla nas bardzo wyjątkowe i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Gosia jeszcze śpi. Ona zawsze marzyła, żeby, żeby ją tak budzić kawą do łóżka, więc dzisiaj mam taki plan. Zrobiłem kawkę, posłodziłem słodzikiem tak jak lubi.
Hejo.
Hejo, hejo.
Masakra, co za noc.
Dzień dobry, o, kto tu się wyłania? <laughs> Spod kołderki.
Jezu, dzięki za tą kawę.
Kawusia.
W ogóle ta godzina masakra. Ale musiałam odespać się.
Proszę. Wam mówiłem, dzisiaj jedziemy, pokażemy Wam naszą działeczkę. Tam, gdzie już za dwa miesiące zaczynamy kopać pierwsze fundamenty. No, nie możemy się doczekać, ale...
E, mi też te płatki do oczu się zaraz przydadzą, muszę je założyć.
Ej, po piętnastu minutach mogę ściągnąć, to ci dam. I bądźcie z nami.
Dobra, sobie założ te płatki dzisiaj.
Nie, no te, tylko na drugą stronę, bo je można dwustronnie, wiesz, tu i tu. Ja ci dam to z tej strony sobie założysz.
No, przecież mamy tyle płatków.
No ale ja, jak mam już, to ci dam.
Nie chcesz dłużej ich mieć?
Nie, no. Kawę też masz z moich fusów.
Ja pierdzielę.
Pięknie wyglądasz, kochanie.
No nie.
Poważnie.
<laughs> To jest moje takie przywitanie. O, muszę dojść do siebie.
Tak, co?
Boisz się?
Nie wiem, zobacz. Ja powiem ci, że te ogórki, ogórki są spoko. Zawsze to w filmach widziałem. Tylko wiesz co? Albo mi się wydaje,
Mm.
albo nie powinny być posolone.
Misiulku. Jesteśmy już w aucie, szybka teleportacja i teraz już chyba słychać, że już lepiej mówię, bardziej pełna energii.
No.
Zjadłam pyszne śniadanie, które mi mąż przygotował, jajeczniczkę. No kurczę, tutaj na tym vlogu w ogóle na YouTubie będzie, że jesteś taki kurczę, tu gotujesz codziennie.
Ty, no ale nie, a nie jest tak? To nie jest tylko na vlogu, bo ja przecież ja bardzo często, zazwyczaj to ja robię śniadanie, a nie ty. Ty robisz na przykład herbatkę albo kawkę do tego, bo mamy taki rytuał, że jak na przykład wstajemy, to jedno z nas odprowadza Nel. Zazwyczaj jest to Gosia, ale, ale czasami jestem to ja i jak ty odprowadzasz Nel, to ja wtedy zaczynam robić śniadanie, potem ty się zbierasz i jemy razem.
I jedziemy w końcu na naszą działeczkę. Wiadomo, no tam nie ma jeszcze nic, w sensie jest trawsko, błoto i tak dalej, ale to jest nasz taki początek przygody i będziemy ruszać na wiosnę. Myślę, jak się już tak zrobi cieplej, to wtedy będą już takie, no wejdą wszystkie prace i myślę, że to już będzie takie ciekawe. Zresztą wydaje mi się, że no, wy pary, które się budują, to wiedzą, że to jest taki <laughs> po prostu ekscytujący moment.
No mimo, że tam jeszcze niczego nie ma, bo tak naprawdę to jest tylko pusta działka ogrodzona tylko. Za dwa miesiące ruszamy właśnie z, z fundamentami.
Nas to rajcuje.
To jednak no, masz taką ekscytację jadąc, że nie, to już tutaj nie i jeszcze tam nic nie ma, ale zachwycasz się, jakby tam stała willa z basenem. <laughs>
Zwłaszcza, że mamy już ten wstępny projekt. Niby klepnięty, ale pojawiło się, kurczę, a może by zrezygnować z tej pralni jednak na górze? Po co ona taka duża? Może zrobimy jednak tam gabinet, a pralkę i suszarkę damy do łazienki. A dzisiaj wieszając pranie, Ernest mówi, kurde, chyba nie zrezygnujemy z tej pralni, bo co z tymi ciuchami?
No bo popatrz, zobacz, to jest tak, my jak żyjemy, bardzo często szybko na walizkach wychodzimy, wchodzimy, robimy to tak jak wiesz, no ja mam A D H D, więc jakby ja to już w ogóle nie, nie lubię tracić czasu na cokolwiek.
No to jest, i to jest prawda. O, tutaj dalej
No i zobacz, teraz nie było czasu, ściągnęliśmy pranie z suszarki i, włoży, i, i żeby wywiesić nowe.
nie było czasu, no.
I to stare pranie nie ma na przykład teraz na to czasu, żeby je poukładać i wsadzić do szafy, tylko gdzieś ono musi być.
No.
I teraz mając pralnię, możemy te ciuchy czyste zostawić tam i wieczorem przykładowo mała pójdzie spać, to sobie spokojnie poukładać. Ale jeżeli by jej nie było, to te ciuchy muszą być na sofie.
Na, ja już wiem, gdzie one się znajdą.
Na sofie,
W łazience, yy, na przykład obok yy, rzucone, albo yy, na, na fotelu którymś, w gabinecie obok.
na łazience na przykład, no. W szafce gdzieś. W sypialni na łóżku szybko, żeby, bo wiecie, bo nie ma miejsca. No więc tego,
Ja wiem, w gabinecie obok, bo obok jest gabinet.
tego byśmy chcieli uniknąć. No nie, nie, tam nie ma wstępu, żaden ciuch, bez kitu. Ani twoja gumka, ani twoja szczotka, ani twoja...
Widzicie, ej, już kłótnia nie do... Ej, łopata nie weszła w ziemię, a już jest kłótnia, co, gdzie ma być w tym domu?
Nie, ale mówię teraz poważnie. Nie. Gabi... W gabinecie ma być jak w gabinecie.
Czysto i krystalicznie.
Bez żadnej szczotki, bez żadnej gumki, bez żadnej frotki, bez żadnych kolczyków.
To ciekawe, czemu te na biurko wygląda jak wygląda.
Jedynie co to mogą tam być moje zegarki, moje bluzy i moje kurtki.
Nie, zegarek też nie mogą być. To tylko twoje może być.
A nienawidzę, wiecie co, a propos po tych zegarków, ja nienawidzę jak na stole, w ogóle w kuchni, w salonie i tak dalej. Ja lubię mieć czysty stół. Może tam stać jakaś dekoracja, tak jak teraz na przykład jest szklany pojemnik na ciasteczka. Nienawidzę po prostu, kiedy Ernest przychodzi do domu.
Ale
Sam nie chciał, chciałabym przypomnieć, nie chciał wieszaków mieć na korytarzu, bo stwierdził, że bez sensu, żeby te kurtki, żeby te kurtki wisiały tak na widoku.
ja też coś powiem, uważaj. Mhm.
Zróbmy, że do szaf będziemy chować. I ja cały czas chowam. A Ernest tak. On, wiecie co, musi pokonać um, cały przedpokój, wchodząc, rzuca kurtkę na krzesło przy moim krystalicznym stole yy, i, i rzuca zegarek zawsze.
Nie rzucam, tylko zawieszam na krześle. I teraz tak, co jest śmieszne?
I klucze.
Nienawidzisz mieć na stole pełno rzeczy, bo nienawidzisz, musisz mieć czysty stół, ale wszystko upchasz w szafę.
No.
<laughs> Chcę sam.
Jedźmy. Już, jedziemy.
Jedźmy.
Jezu, ostatnio jak tu przyjechaliśmy, to nie było takiego błota. Dobra, tutaj są jeszcze kamyki. Ja mam jasne buty. Kurczę, a ja sobie już tak wyobrażałam, że pójdę tam, wiesz, tak sobie poopowiadamy fajnie. <laughs> Ej, coś mnie rozwaliło teraz w tym momencie, to jest, jest zabawne, niesłychane, to jest chyba znak.
Co?
Zobaczcie. Jednak, i to nie jest wyreżyserowane, to nie jest tak. Pierwsza ekipa budowlana już wjechała. Zobaczcie po Aj, błoto.
Gdzie? Może nie idź tam.
Patrz, zrób przybliżenie. Traktor? Ciężar, co to jest?
Ha, koparka.
Mamy pierwszą ekipę! Jest i teraz, teraz e, tutaj jest, tu będzie brama garażowa.
Gdzie jesteś? Wiesz, gdzie jesteś?
Tu. A tutaj, gdzie jest błoto, jest wejście do domu, chodniczek. Dobrze pamiętam? Ja widzę wszystko już. To jest najlepsze, że <laughs> widzisz wszystko, nie?
Widzisz?
Tu jest wjazd do garażu. Eee, później sobie tam mamy dobudować jeszcze z boku altankę na kolejne samochody. Będzie taka piękna kostka. Eee, jesteśmy zdania, że chcemy taką dużą kostkę, nie? Nie taką malutką.
Tak.
Eee, tam jest salon. Czekaj, gdzie jest, tu gdzie jest koparka, to jest salon.
No, to można powiedzieć, że tu jest kuchnia. Taka ku- tu jest spiżarnia właśnie, o.
Kuchnia myślisz? Żarnia.
Spiżarnia tutaj jest.
Bo tam...
Obok tam dalej za tym jest kuchnia.
Że zanim wejdzie w ogóle ten, w ogóle później ekipa, to dobrze mieć już wszystko zaprojektowane, żeby wiedzieć gdzie co, nie? Ja nie sądziłam, że, nie wiem, ja myślałam, że dopiero jak będzie stał dom, to wtedy będziemy sobie aranżować wnętrza, a to trzeba już.
Tak, to prawda. Natomiast ja też wiem, że jakby co byśmy nie robili, to i tak, mimo że sobie coś zaprojektujemy, coś sobie już ustalimy, to jak powstaną mury, to i tak jeszcze coś pozmieniamy.
Ja mam już takie wizje, jakie bym chciała mieć dom. Widziałam tyle inspiracji na Instagramie fajnych. E, chciałabym marmur e, połączony też z drewnem. E, no nie wiem, połączyć tak, żeby było elegancko, ale nie tak typowo glamour, ale też ocieplone. Ja, ja nie wiem, jak dzisiaj będziemy rozmawiać z projektantem i ja po prostu wszystko mu to powiem, jakbym chciała, to ja nie wiem, czy on to... A nie, on, on zrozumie.
Przecież wszystko będzie wiedział.
On, on...
W sumie tak.
Czas na nowy etap w życiu.
<laughs> No.
A potem drugie dziecko, drugi pies. E, I w ogóle koni już mamy, bo tam z tarasu, jak będziemy wychodzić na taras, będziemy takie tarasy, to tam stadnina koni jest. Teraz tego nie widać, ale będzie fajnie. Jak przyjechaliśmy tutaj latem, to była taka stadnina koni.
No wiadomo, że to wszystko wiadomo, inaczej wygląda w jesieni, zimą, jak jest tak ponuro, jak jest tak, wiesz, deszczowo, a wszystko inaczej wygląda jednak, jak już jest słoneczko, jak wszystko kwitnie.
Piękne. Ale to słodkie z tą koparką. I też chciałam mieszkać w takim miejscu zawsze, jak oglądałam rodzinkę kropka p l. To jest taki klimat.
To jest raz, a dwa, nie wiem, czy oglądaliście Gotowe na wszystko.
Taki fajny.
I tam też był taki chyba, nie? Klimacik taki, że się wchodziło, to tacy sąsiedzi.
Fajny.
W ogóle piękne te domki tutaj są, bardzo ładnie zadbane, fajnie oświetlone. No świetnie wygląda. Fajna w ogóle yy, dzielnica Krakowa. No, mi się to mega podoba.
Jaki chcę?
Jaki?
No to pokaż mi tutaj.
E tutaj.
Mamy zabawę z Nelusią.
Jaki cześć?
Nelusia ma ostatnio fazę.
Jaki?
Nakleja mi takie plastry.
Jaki cześć?
Znaczy naklejki.
Już bolało.
Bolało mnie. Bolały mnie paluszki.
Au. Auć!
Ała, ała. Tak, i ja muszę mieć plasterki naklejone, bo mam ała.
Jest ała.
I musi mi przejść to ała, tak?
Au. Powolutku.
Powolutku, żeby nie bolało, ściągaj, no.
Nie bolało.
Siedzimy sobie same w domku, tatuś jest na siłowni, robi formę.
Oj.
Nie śpimy jeszcze.
Czemu nie śpicie?
Nelusia czeka na tatę.
Melcia, dlaczego czekasz na tatę, a nie śpisz?
Ola. Jeszcze y, ja mówię, że tata jest w sklepie, a ona, ja chcę popatrzeć. I podeszła do drzwi i pukała w drzwi. Jesteś wykończony.
Oj.
Co tak długo w tym sklepie?
No, taką mi listę zrobiłaś.
No co ty?
Przecież jeszcze mam w torbie rzeczy.
Jezu, wiesz co ty tutaj na vlogach?
Idź, proszę cię.
Tutaj na vlogach by...
Ja jestem męczennikiem na vlogach.
No, tutaj <laughs> robisz śniadania.
Ale ja taki jestem po prostu.
Ale widzisz, ale czy to ty mnie też kręć, jak ja będę zmywarkę chować i wyciągać?
A ja, ale wiesz co?
Dzisiaj kto wyciągał trzy razy zmywarkę i...
Nie trzy, tylko raz.
No nie, trzy razy ją ładowałam.
Może trzy razy wyciągałaś pod widelcu.
Misiu, ładowałam.
Nie? No ja nie wiem.
Jedzonko mi zrobiłaś? Mam, no. Tu mam. Pomidoróweczkę od Niuni.
Tak? No a Polcio czeka, żeby się tam przywitać.
Oglądając te filmy, zobaczysz, ile ja mam obowiązków w domu. Cześć! Pieronie, pieronie mały ty.
Krewetki Party Ring. Mega fajnie wyglądają, fajne opakowanie.
Ale normalnie w Lidlu ich nie ma. To jest taka limitowana edycja. Raz na czas mi przyjdzie coś nowego i, i wziąłem wszystkie w sumie co było.
Mm. Ja właśnie mam ochotę na, na te krewetki, żeby sobie zrobić, ale teraz mi Nelusia chyba nie pozwoli. Uważaj, Nel!
Jezu, nie mogę tym nożem, ja muszę mieć ostry.
Tatar, proszę.
Najlepszy. Muszę go posolić.
Będziesz musiał um, odpisać na komentarz na kanale, bo ktoś przepis na ten makaron chce.
Mhm. Ekstra.
Ja coś czuję, że ty będziesz przepisami sypał tutaj.
Ale poważnie? Przepis na makaron?
<laughs> Jak on jest taki prosty.
Cebula, czosnek, usmażyć, delikatnie, podsmażyć, o. Do tego włożyć tuńczyka, wsypać. Ja akurat robię cztery puszki. Passata.
Jak masz dietę, trzymasz się, to że owszem, ty królujesz w kuchni. A normalnie ci się nie, nie chcesz.
No tak, bo ja nie umiem. Bo ja nie umiem jakichś takich krupników robić, ogórkowych i tak dalej. Ja lubię robić takie proste jedzenie.
Ale tajską, o!
Tatar, wołowinka.
Tajską zupę.
No tajska to już nie jest właśnie na diecie.
Musisz zrobić tajską zupę. Jutro idziesz na ten wyjazd z chłopakami, ale jak wrócisz, to skarbie musisz mi się odwdzięczyć i w rekompensatę zrobić mi tajską. Ja specjalnie poczekam do y, poniedziałku.
Okej.
Żebyś mi, chyba że wrócisz w niedzielę wcześniej, to mogę kupić produkty na tajską i zrobisz ją w niedzielę.
Okay. Mhm.
Co ty na to?
Gram. Chleb rustykalny wieloziarnisty sto sześćdziesiąt osiem.
Wszystko pięknie wpisywane w fitatu.
Tatar wołowy dwieście. Cebuli nie wpisywałem, nie wpisywałem ogórka, bo tam jeden ogórek i pół, jedna czwarta cebuli. Nie dodaję żółtka, chociaż powinienem dodać, ale przekroczyłbym tłuszcze, bo już mam sześćdziesiąt trzy na sześćdziesiąt jeden, więc te dwa gramy są lux, ux, ok, ale
Ale już po świętach czuję, że ci woda spadła, nie? Już tak ten, ja już widzę. Naprawdę. Jesteś moją motywacją. Ja się też muszę wziąć w garść.
dobrze, razem idźmy przez świat jako fit larwy.
Tak samo. Fit para.
Tak.
Trzeba wrócić do dobrych nawyków.
Jak kuczaja fit larwy, tak. Będzie gotowy, w sumie już prawie jest.
Już, tak?
A oto moja kolacja. sto siedemdziesiąt gram chleba, dwieście,
<laughs> To nie, już nie mówisz chleb, tylko stoi.
tak, dwieście gram tatara. Nie jest to taki tatar wysokiej jakości, nie jest on, wiecie, posiekany elegancko, on jest po prostu kupiony dwieście gram w Lidlu, ale też jest dobre.
Następnym razem jem z tobą.
Ja dodaję pięć gram oleju, dodaję tak z pięćdziesiąt czterdzieści mililitrów wody mocno gazowanej. My akurat mamy to, że sobie sami gazujemy, ja ją tak fest, wiecie, gazuję, dlatego że woda gazowana i olej Tak, robi taką konsystencję, taką, taką puszystą, fajną. Więc yy, to wszystko mieszamy. Sól, pieprz, musztarda, cebula, ogóreczek. Jak macie, to możecie jeszcze dać grzybki marynowane, ale ja nie miałem, więc nie dałem.
A, a jeszcze Dominik dodaje szprotki.
No i szprotki, tak, Dominik dodaje szprotki, też jest świetny, ale ja, ja teraz, wiecie, ja teraz yy, nie dodaję szprotek, dlatego że te szprotki też mają kalorie, a ja wolę sobie dzisiaj pojeść na kolację, więc szprotki omijam.
Kurczę, musimy pojechać do niego na tatara. Odwiedziny. Ojej.
Ryż.
Znowu ręką? Poczekaj, misiu, bo mi zaraz tutaj ubrudzi ci bluzę. Bo tak ręką mi zajada.
Mela, będziesz prać.
Podusia.
Nelusia, idziemy już spać.
Nie, nie.
Idę spać, tak. Tata już śpi.
O, tata zasypiał.
Tata, tata już śpi.
Musimy tat, tatę musimy położyć tutaj w łóżeczku, dobra?
Okej.
No, tatuś, idziesz tu do
Okej.
Gdzie podusie?
łóżeczka?
Ja idę.
Gdzie podusie? Gdzieś podusie?
Rusza.
I trzeba zgasić
Gdzieś
O,
tatusiowi światełko chyba.
podusie? Gdzieś podusie?
chcę podusie, no. Tu.
Tu masz, tu masz.
Dobrze, idę.
Wiecie, ostatnio to są naprawdę, y, mamy przeboje z usypianiem. Ym, I teraz ja próbowałam ją usypiać. Robimy, wiecie, tą rutynę, taką kąpiel, książeczka, wyciszanie się i tak dalej, ale ona już jest duża i potrafi znaleźć, <laughs> co?
Co ty gadasz? Do kogo ty gadasz?
Potrafi teraz znaleźć, yy, nie wiem, tak kombinuje, żeby tylko nie pójść spać. Więc tak, musiałam czytać reniferowi, potem foce, potem on na rączki, no to już się nanosiłam na rękach, potem ona mówi, że jest zmęczona i kładziemy się z powrotem, a potem mówi, że na rączki i znowu, i czytaj mi Hanusie, i czytaj mi bałwanka. Ile to trwało, powiedz mi?
Ej, a wiesz o tym, że ja też taki byłem?
Skąd wiesz?
No bo raz, że pamiętam, nie chciałem chodzić spać, zawsze musiałem siedzieć do samego końca.
Pamiętasz, że nic się chodzi spać?
Jeszcze w ogóle jak ktoś przyszedł do, do rodziców, jak ktoś przyszedł do rodziców, to musiałem być do końca, musiałem siedzieć, albo nawet jak mi kazali iść, to gdzieś tam po cichu siedziałem na klatce schodowej, słuchałem, o czym rozmawiają, podsłuchiwałem i no nie chodziłem.
No to tak jest właśnie z Nel. A nie, no to jak u uchu też byłam pod takim względem, że jak, tylko że jak byłam starsza, nie jak miałam dwa lata. <laughs>
No nie, no to może też jak byłem starszy, ale jak byłem mały, to też miałem. Także no nie chciałem chodzić.
No to co się dziwić. No i zasnęła w sumie za piętnaście jedenasta dopiero.
No. Poza tym, wiesz, yy, ona przebywa cały czas w naszym, w naszym towarzystwie, nie? I na jej miejscu też nie chciałbym spać.
Że jesteśmy tacy fajni, powiadasz.
No, no. Ja na przykład...
Ojejku. Ale wiecie, najlepsze jest to, że my nie możemy się za bardzo wymienić, nawet jakby Ernest chciał mnie trochę odciążyć od tego, od tego wszystkiego, że na przykład ja jeden dzień, ty drugi dzień, to ona jak się uprze, że chce mamy, mamy, żeby mama, to mama, nie?
No to jest akurat dobrze, nie?
Zawołała cię na chwilę, potem idź, mi powiedziała ci.
No ale to jest akurat dobrze, nie?
Dla ciebie.
No bo tak to musielibyśmy nosić raz, teraz ja, tak?
A ja ostatnio się nanosiłam.
Ty ponosisz,
No, ostatnio ma fazę noszenia, no ja nie wiem.
a ja w tym czasie dopinguję.
Hm, super, fajnie. Nie no, pozdrawiam i wspieram wszystkich rodziców.
Tak.
A szczególnie mamę wspieram wszystkie i podziwiam.
O. A ja wszystkich tatuśków.
Dajemy radę po prostu. Tak dajemy radę baby, że to jest hit, nie? A faceci też dają radę. Też jesteście. Też wspieracie.
No.
Dobranoc. Pa, ciao, ciao.